Cześć, z tej strony Kasia i Bartek. Witamy w naszym podcaście, w którym rozmawiamy o zdrowym podejściu do życia, tematach związanych z codziennością i dbaniu o siebie. W dzisiejszym odcinku chcielibyśmy porozmawiać o szeroko pojętym minimalizmie. Opowiemy o naszym podejściu do tego tematu oraz jak wprowadzamy minimalizm w nasze życie. No to co, zaczynamy!
Zaczynamy. <laughs> To ja może zacznę od e, przytoczenia definicji, czym w ogóle jest minimalizm. No jest to podejście, które skupia się na uproszczeniu i eliminacji zbędnych elementów i może to dotyczyć sztuki, architektury lub organizacji, czy, czy właśnie stylu życia. I my właśnie chcielibyśmy się odnieść do tej ostatniej rzeczy, bo właśnie może niektórzy znają to pojęcie ze, ze szkoły, właśnie z architektury, ale chce, chcieliśmy bardziej powiedzieć o, o życiu i uważam, że dla każdego minimalizm może oznaczać coś innego i nie trzeba trzymać się żadnych sztywnych reguł i żyć jak asceta, jak to niektórzy właśnie przedstawiają, bo właśnie nie o to w tym chodzi. Gdzieś słyszałem takie zdanie, że minimalizm to posiadanie mniej, ale utrzymywanie nadal satysfakcjonującego poziomu życia. I ta definicja całkiem do mnie przemawia. I minimalizmem warto zainteresować się, kiedy mamy zbyt dużo rzeczy, których nawet nie potrzebujemy i tylko walają nam się po mieszkaniu.
Ja kiedyś przeczytałam, że minimalizm jest, jest wręcz luksusem, który jest w zasięgu ręki każdego z nas. I wiele osób może myśleć, że minimalizm kojarzony jest z rezygnacją z wielu rzeczy i ograniczeniem zakupów. I to jest nic bardziej mylnego. Fajnie jest przyjąć podejście, że jest to rezygnacja z byle jakości i zdecydowanie, że zasługujemy na to, co jest najlepsze. Ja odkąd przyjęłam taką wizję, tłumaczę sobie, że zamiast posiadać wiele rzeczy słabej jakości, chcę mieć wyłącznie te przedmioty, które w pełni mnie satysfakcjonują.
Tak, to jest dobre podejście, o którym też opowiem troszeczkę później. A ja sam minimalizm poznałem przez film Minimalizm, dokument o rzeczach ważnych, który można obejrzeć na Netflixie, z tego co, co mi wiadomo. Przynajmniej ja oglądałem na Netflixie, a, a jeszcze jest pewien, pewnie dostępny. I opowiada o ludziach, którzy sprzeciwiają się amerykańskiemu dążeniu do szczęścia poprzez dobra materialne i konsumpcjonizm. I po obejrzeniu tego filmu zdałem sobie sprawę, że mam wokół siebie dużo, dużo rzeczy, wręcz za dużo właśnie rzeczy, których nie potrzebuję.
I albo kurzą się na półkach, albo zalegają gdzieś w piwnicy czy na strychu i wcale ich do szczęścia nie potrzebowałem. Zmotywowało mnie to do zrobienia konkretnych porządków, ale przede wszystkim też zmieniłem podejście do zakupów. I każdy zakup staram się dogłębnie przemyśleć, czy faktycznie dana rzecz jest mi potrzebna, będę ją używał, czy jest to zakup um, impulsywny. Zazwyczaj jak chcę coś kupić, to wpisuję sobie na taką specjalną listę i czekam parę dni. I zazwyczaj jest tak, że po tym czasie stwierdzam, że no, jednak tego nie potrzebuję.
Tak, zgadzam się, że jeśli poczekamy parę dni z danym zakupem, to okazuje się, że jest on nam całkowicie zbędny. Zastosowałam u siebie ten trik i faktycznie on działa. No i nic nie denerwuje tak jak zakurzone i nieużywane przedmioty wokół nas.
Tak, i teraz chciałbym troszeczkę więcej powiedzieć o tym, jak my podchodzimy do minimalizmu. I warto powiedzieć, że minimalizm zależy tak naprawdę właśnie od indywidualnego podejścia i dla jednych może to być pozbycie się jednego auta z trzech, a dla innych odgracenie mieszkania z rzeczy zbędnych. I warto do tego podchodzić z głową. I dla mnie minimalizm jest to ograniczenie się do rzeczy, które naprawdę są mi potrzebne. I zazwyczaj robię zakupy rzadko, ale jak już coś kupuję, to stawiam na większą jakość, tak jak wcześniej wspomniałaś. Jest to owszem droższe, ale nie, nie wiem, ale wiem, że będzie mi lepiej służyć i wystarczać na zdecydowanie dłużej. Bo też nie lubię otaczać się zbędnymi rzeczami. Lubię, jak moje otoczenie jest schludne, czyste i właśnie minimalistyczne. Lepiej mi się wtedy pracuje i funkcjonuje na co dzień. Jest to w moim przypadku jakby zdecydowany plus i wiem, że niektórzy lubią żyć w bałaganie, czy nawet jakby mają jakieś takie, nie wiem, inspiracje taki, w takim nieładzie i, i widzą jakąś taką artystyczny nieład, czy właśnie większa kreatywność, bo spotkałem też takie osoby, ale ja jednak zdecydowanie wolę czyste, posprzątane mieszkania i miejsce pracy.
Artystyczny nieład.
I oprócz tych pozytywnych aspektów, o których właśnie mówię, to również um, portfel pozytywnie to odczuje, ponieważ ograniczymy właśnie te impulsywne zakupy i niepotrzebne rzeczy. Też bardzo nie lubię tego uczucia, kiedy wydałem na coś pieniądze, a teraz jest mi to w ogóle nieprzydatne i tylko się kurzy. I nadmiar rzeczy również może przyczynić się do większej prokrastynacji i problemów ze skupieniem.
Tak wyczytałem, ale to również zaobserwowałem u siebie.
No i też tak mam.
Tak, i jak czasami właśnie mm, oczyszczenie organizmu po złej diecie może być korzystne dla zdrowia, tak samo oczyszczenie mieszkania ze zbędnych gratów może być pozy- może pozytywnie wpłynąć właśnie na, na codzienne funkcjonowanie i, i głowę. Także nie zawsze więcej znaczy lepiej. I w moim przypadku ten nadmiar rzeczy nie wpływa pozytywnie. A skoro mówimy o nadmiarze rzeczy, to Kasia nam opowie o swojej garderobie.
Bardzo śmieszne. Zostałam tutaj przedstawiona jako zakupoholiczka. Ale okej, skoro mowa o minimalizmie w garderobie, zaczęłam się nim interesować tak naprawdę od niedawna. No i ci, którzy mnie znają, wiedzą, jak bardzo lubiłam chodzić na zakupy i kupować sobie nowe ubrania. Wyjście do galerii handlowej było dla mnie czymś ekscytującym, a uczucie dopaminy, które mi towarzyszyło podczas tej czynności, jeszcze bardziej podsycało cały ten proces. Po pandemii przerzuciłam się na zakupy online, co jednak nie ograniczyło moich zakupów. Wręcz przeciwnie, ich łatwość przez internet ułatwiła, ułatwiła mi to zadanie i nabywałam coraz więcej rzeczy. I tak naprawdę przejrzałam na oczy, kiedy przyszedł moment przeprowadzki i zobaczyłam, jak wiele ubrań posiadam w swojej garderobie. I co mnie chyba najbardziej dobiło, to to, że w większości w tych rzeczy kompletnie nie chodzę. Często miałam problem, w co się ubrać, pomimo tego, że w szafie była spora ilość ciuchów. Przełom nastąpił, kiedy dowiedziałam się o takim pojęciu jak szafa kapsułowa i zaczęłam zgłębiać ten temat. Jest to nic innego jak zbiór kilku lub maksymalnie kilkunastu elementów odzieży, z których można stworzyć jak najwięcej stylizacji na każdą okazję. Stawiamy tutaj na jakość ubrań, a nie na ich ilość. Wcześniej kompletnie nie zwracałam uwagi na skład rzeczy, kupowałam to, co po prostu mi się podobało. Nabywając jakiś element garderoby, nie myślałam, czy założę go więcej niż jeden raz, czy będzie pasował do innych elementów mojej szafy. Liczyło się tylko to, że dana rzecz mi się podobała tu i teraz, no i że stosunkowo było mnie na nią stać.
Szczerze nie słyszałem wcześniej właśnie o tej szafie kapsułowej, ale nieświadomie chyba ją stosowałem, bo właśnie jakbym popatrzył na swoją garderobę, to się składa z kilkunastu elementów, przynajmniej tą, którą używam na co dzień. I są faktycznie takie rzeczy raczej klasyczne, bo ja też lubię bardziej klasyczne po prostu kroje i, i rzeczy, kolory tak samo. Głównie w mojej szafie są czarne i odcienie czarnego, czasami też białe.
No i dwadzieścia białych koszulek, co nie zapomnij o tym.
Tak, tak, ale butelkowa zieleń ostatnio góruje i jest to, to bardzo fajny kolor. Ale wracając do tematu, to, to właśnie zdecydowanie tak bardziej wolę też, że łatwiej jest mi się ubrać, nie muszę się zastanawiać nad tym, chyba że spytam mojej stylistki.
Tak, ja właśnie miałam mówić, że ty nieświadomie stosowałeś tą szafę kapsułową, bo faktycznie jest tak, że ja się śmieję z Bartka, że on pra- praktycznie w ogóle sobie nie kupuje rzeczy, bo no tak jak mówiłam, do niedawna ja co miesiąc sobie coś kupowałam fajnego i to było dla mnie właśnie super uczucie, że mam coś nowego, ale to było tylko fajne na chwilę, bo potem albo przestawało mi się to podobać, albo nie pasowało mi do niczego, a jak ty idziesz już na te zakupy, to właśnie kupujesz sobie porządne buty, porządną kurtkę i po prostu ten zakup jest dla ciebie, nie wiem, może raz na parę miesięcy, ale widać, że właśnie o jakość dbasz, a ja wcześniej kupowałam, tak jak mówię, rzeczy trochę byle jakie, ale ładne. I o to w tym wszystkim po prostu chodziło. I tak w zasadzie od początku tego roku zaczęłam powoli wprowadzać porządek w mojej szafie. Zrobiłam selekcję ubrań, których faktycznie używam i w których widzę moje przyszłe stylizacje, a resztę rzeczy wystawiłam na Vinted. No i tak jak wcześniej wspomniałam, zaczęłam patrzeć na jakość ubrań i materiału, z jakich są zrobione. Jeszcze dużo pracy jest przede mną, natomiast bardzo się cieszę, że zwiększyłam moją zakupową świadomość. I teraz przykładowo wiem, że lepiej jest kupić wełniany płaszcz za parę stówek, niż co sezon kupować tani płaszcz sieciówki. Bo wcześniej to było dla mnie nie do pomyślenia, że ja mogę sobie kupić płaszcz za siedemset złotych wełniany, skoro mogę sobie kupić płaszcz za trzysta złotych. Ale wtedy nie patrzyłam kompletnie na jego skład i wiadomo, że po dwóch sezonach ten płaszcz no, nie był w zbyt dobrej po prostu kondycji. No i żeby nie było, dalej robię zakupy odzieżowe, ale są one znacznie bardziej przemyślane niż wcześniej, z czego no, jestem troszkę dumna. No i z minimalizmu w szafie przejdźmy do minimalizmu w mieszkaniu. Wiadomo, że kiedy mamy za dużo rzeczy, z których nie korzystamy, zaczyna nas to przytłaczać i frustrować. I znów nawiążę tutaj do naszego przykładu. Kiedy pierwszy raz postanowiliśmy razem z Bartkiem zamieszkać ze sobą i wprowadzić się w nowe miejsce, miałam ogromną chęć, aby znalazły się w nim tylko najpotrzebniejsze rzeczy. Kupiliśmy sporo pudełek i organizerów, aby mieć wszystko uporządkowane. No i nasz plan poszedł na straty, kiedy okazało się, jak wiele rzeczy posiadamy i nie jesteśmy w stanie ich pomieścić w naszym mieszkaniu, które miało metraż trzydzieści siedem metrów. Albo inaczej, pomieściliśmy je, ale nie było to do końca tak, jak sobie wyobrażaliśmy.
Obecnie jesteśmy na etapie kolejnej przeprowadzki i postanowiliśmy z Bartkiem, że zrobimy selekcję naszych rzeczy. Zdecydowanie lepiej nam się mieszka i funkcjonuje, kiedy nie otacza nas milion przedmiotów. Także życzcie nam powodzenia, bo nie będzie to łatwe zadanie.
Tak, i ogólnie polecam, jeśli ktoś chce wdrożyć u siebie minimalizm, to polecam właśnie zamieszkać na trzydziestu siedmiu metrach kwadratowych bądź nawet mniej, bo wtedy zobaczymy, jak bardzo mamy dużo rzeczy i nie jesteśmy w stanie nigdzie tego po prostu upchać i duża część z tych rzeczy jest nam pewnie niepotrzebna.
Tak, ja myślę, że to też taki był test w zasadzie, bo gdybyśmy mieli mieszkanie większe, nie dostrzeglibyśmy tego i nie przytłoczyłoby to nas. A trzydzieści siedem metrów no nie jest dużo, ale jak dla dwóch osób wydaje mi się, że to jest dość spoko metraż. I...
Ostatnio słyszałem, że ktoś ma sto dwadzieścia cztery metry kwadratowe balkon. No.
A, no to next time może. Em, chciałam też wam polecić, em, dwa blogi. Jeden z nich jest to blog Chociażby. Możecie w nim znaleźć mnóstwo porad na temat minimalizmu, porządku i ograniczenia konsumpcjonizmu. E, Gabi prowadzi również podcast, którego słucham od jakiegoś czasu i właśnie on pomógł mi wprowadzić minimalizm w moje życie. Fajne i przydatne informacje odnośnie porządku, odgracania i życia w minimalistyczny sposób znajdziecie również u Agnieszki na stronie Prosta Organizacja. No i jakie są plusy odgracania mieszkania? Przede wszystkim mamy spokojną głowę i mniej stresu. Denerwujemy się bałaganem, który bardzo łatwo przy, przy posiadaniu dużej ilości rzeczy. E, znacznie skracamy czas sprzątania mieszkania, dzięki czemu możemy cieszyć się porządkiem i czystością na co dzień. A nawet jeśli pojawi się mały miszmasz, to jesteśmy w stanie sobie z nim szybko poradzić. No i zdecydowanie jest to sposób na oszczędność, bo nie wydajemy pieniędzy na kolejne dodatki, akcesoria bądź przybory.
Tak, teraz chciałbym przejść do tematu, jakim jest minimalizm, ale dotyczący nowych technologii i mediów społecznościowych. I świat cyfrowy ma nas tak, ma tak samo na nas duży wpływ, jak ten niecyfrowy. Obecnie może nawet i większy przez właśnie różnego rodzaju media społecznościowe. I ciągle jesteśmy przebodźcowani informacjami i wiadomościami ze świata. I sam zauważyłem właśnie wpływ mediów społecznościowych, kiedy zrobiłem sobie detoks od Instagrama. To było jakoś w tym roku i nie używałem go jakieś pół roku w sumie. I nagle zacząłem mieć zdecydowanie więcej czasu na inne rzeczy. Albo żeby się trochę ponudzić. Pamiętam, że tak chodziłem po mieszkaniu i nie wiedziałem, za co się zabrać, bo faktycznie jakby nie miałem tej aplikacji, usunąłem ją całkowicie.
I tego czasu było zdecydowanie więcej. I nie dodawałem sobie w ten sposób tej właśnie codziennej dawki dopaminy, o której mówiłaś wcześniej, i mentalnie czułem się też zdecydowanie lepiej. I zacząłem zauważać wśród ludzi, z którymi się spotykałem, uzależnienie od telefonu. I kiedy, <laughs> tak, i kiedy ja nie miałem właśnie Instagrama i nie przeglądałem nic, tak inni co chwilę właśnie zerkali na telefon, jak dostawali jakieś powiadomienie albo kiedy nie dostali, żeby sprawdzić, co tam słychać w social mediach.
To nie ja.
No i jednak trochę mnie to irytuje, jak spotykam się z kimś, z kim na przykład dawno się nie widziałem i rozmawiamy, a ktoś nagle wyciąga telefon i, i go scrolluje, albo komuś na przykład odpisuje. Teraz tak mówię faktycznie, ale kiedyś sam też tak robiłem, bo też trochę nie byłem tego świadomy, tego trochę uzależnienia właśnie od telefonu. Ale no fajnie odłożyć ten smartfon i skupić się właśnie na, na rozmowie. I polecam wyciszyć telefon albo włączyć tryb nie przeszkadzać w iPhone'ie. To jest moje e, wielkie odkrycie. Już chyba drugi rok. I właśnie sam mam w ciągu dnia całego włączony ten tryb nie przeszkadzać, ale z taką opcją, że ktoś będzie do mnie dzwonił, to wtedy to usłyszę, no bo wiadomo, jak ktoś do ciebie już dzwoni, to raczej może być to coś poważniejszego. Chyba że ktoś dzwoni do Kasi, jakaś koleżanka i rozmawiają półtorej godziny. Ale właśnie dostawianie, dostawanie powiadomień, to co zauważyłem co chwilę i sprawdzanie telefonu, no mnie bardzo, bardzo rozprasza i właśnie negatywnie w, negatywnie wpływało na mnie, jeśli chodzi o pracę i ogólnie o takie codzienne życie. Ciężko mi było się skupić na, na danej czynności w tym danym momencie. Stąd ten tryb. I przez ten detoks zdałem sobie sprawę, że jest to dość poważny problem. Niestety mało jest edukacji na ten temat, a dotyczy to praktycznie nas wszystkich, szczególnie młodszych, ponieważ z roku na rok mam wrażenie, że w coraz to młodszym wieku dzieci zaczynają właśnie korzystać z internetu, a ma to bardzo duży wpływ. Nie poruszaliśmy co prawda tego tematu w tym pierwszym odcinku, o których mówiliśmy o rzeczach, których nas nie uczą w szkole, ale musieliśmy się nauczyć, ale faktycznie te, ten temat jest dość teraz gorący i na pewno byśmy mogli dopisać to na naszą listę.
Mi się wydaje, że o tym można byłoby cały odcinek w sumie nagrać. No bo tego teraz nie, nie da się tak w zasadzie uniknąć. Myślę, że sprawa leży w dużej mierze po stronie rodzica, aczkolwiek nie jest on w stanie całkiem kontrolować swojego dziecka, ale faktycznie jest to duży problem.
Mhm.
A propos Instagrama <laughs> bardzo się podziwiam, aczkolwiek wiem, że faceci rzadziej przeglądają Instagrama niż kobiety.
E, I ja miałam jedynie z tym taki problem, że ja tam miałam rzeczy dla mnie bardzo użyteczne, przydatne, ale tak samo miałam dużo kontentu, który pożerał mój czas i finalnie nie udało mi się nigdy zrobić takiej dłuższej przerwy od Instagrama. Fajnie byłoby używać mniej tej aplikacji, ale teraz sami prowadzimy profil na tym Instagramie. No i dobrze wiesz, że ciężko to wszystko pogodzić.
Tak, właśnie dobrze, że o tym mówisz, bo ostatecznie kończąc tą historię wróciłem do Instagrama, ale jednak jestem już bardziej świadomy. Też nie jestem za czymś takim, żeby popadać w skrajność i zamiast całkowicie odinstalować aplikację, uważam, że można sobie narzucić jakieś ograniczenia w korzystaniu. Są różne funkcje wbudowane w telefon, które ograniczają nam czasowo korzystanie z danej aplikacji. Można na przykład ustawić sobie, że maksymalnie chcemy korzystać z Instagrama przez trzydzieści minut dziennie. Ja osobiście staram się tam w ciągu dnia w ogóle nie zaglądać, bo wiem, jak, jakie to jest narzędzie i wiem, jaki ma to wpływ właśnie na mnie i e, cała ta aplikacja jest tak stworzona, żeby właśnie nas tam e, trzymać właśnie i dodawać cały czas tą dopaminę. I tak naprawdę nie wiemy, kiedy ten czas leci. I nawet ja, jeśli jestem tego świadomy, wchodzę na Instagrama, to po prostu po pół godzinach jakby nie wiem, kiedy ten czas minął. Dlatego właśnie za dnia, skoro jest jakby praca, życie, sprawy domowe i inne takie rzeczy, to staram się tam nie zaglądać, żeby tego czasu nie tracić. Ale właśnie wieczorem przez jakieś trzydzieści minut pozwalam sobie na, na oglądanie różnych treści, bo też dużo fajnych osób obserwujemy. Też mamy tam swoich znajomych i, i jakby ludzie robią też fajne, wartościowe rzeczy i warto z tego też korzystać, ale właśnie z głową. No i też dodajemy nasze rzeczy, więc chcąc nie chcąc korzystamy. I takie podejście wydaje mi się okej, przynajmniej na teraz. Powstał też podobny film na ten temat, dokument. Nazywa się Social Dilemma i z tego co wiem też jest dostępny na Netflixie. Warto zerknąć, jeśli chcielibyśmy pogłębić temat, bo możemy się wiele dowiedzieć na, na temat, jak właśnie wielkie korporacje mm, po prostu tworzą te aplikacje, żeby właśnie uzależniać faktycznie ludzi.
Jak to funkcjonuje wszystko. Mhm.
Warto sobie z tego zdawać też sprawę. A jak jeszcze można zachować minimalizm w świecie, świecie cyfrowym? Między innymi poprzez właśnie czyszczenie zbędnych aplikacji, niekorzystanie z wszystkich możliwych apek naraz, ograniczenie subskrypcji streamingowych, ponieważ, ponieważ umówmy się, Tak nie będę oglądał wszystkiego, co tam jest dostępne, więc jakiś czas temu miałem wszystkie chyba usługi streamingowe, ale ostatecznie ograniczyłem do jednej, dwóch maksymalnie i to jest w zupełności wystarczające.
Tak, do tej pory mieliśmy wszystkie możliwe opcje Netflix, H B O, Disney Plus, a teraz w zasadzie nawet nie mamy czasu oglądać tego wszystkiego. Także warto zrobić selekcję, bo oszczędzimy swój czas, no i pieniądze. Mm, okej, może przejdę do tego, jak wdrożyć u siebie minimalizm. Mm, I tak jak wcześniej wspomnieliśmy, dla każdego y, to pojęcie oznacza co innego. I warto sobie zadać pytanie, czy faktycznie chcemy u siebie wprowadzić ten minimalizm. E, wiadomo, że niektórzy dobrze czują się z nadmiarem rzeczy, jednak w tym odcinku chcemy Was przekonać, aby jednak go wdrożyć w swoje życie. Także po pierwsze, nie porywajmy się od razu na generalne porządki, bo to nie wyjdzie. Warto zacząć od jednej szafki lub półki. Wyrzućcie to, co zniszczone i zepsute. E, najczęściej widzimy, gdzie porządki są potrzebne, ale zebranie się do roboty nie jest łatwe i wiem to. Pomocny będzie również podział porządków na kategorie. Przykładowo, jeden weekend można poświęcić na sprzątanie i selekcję ubrań, a w następnym tygodniu warto poprzeglądać rzeczy i akcesoria kuchenne. To na pewno ułatwi zadanie i nie zniechęci Was zbyt szybko do całego procesu. Fajnym podejściem jest też zdecydowanie o tym, co zostawić, a nie co wyrzucić. Jeżeli zajmujesz się na przykład ubraniami, to wyciągasz wszystkie z szaf, a z powrotem wkładasz tylko te, które chcesz zostawić. Często kiedy szukamy rzeczy do pozbycia się, zazwyczaj kojarzy nam się to z czymś nieprzyjemnym, z decyzją o stracie. To nic fajnego. A kiedy wybieramy, co naprawdę chcemy mieć w swoim życiu, odczucie niedoboru zmienia się w poczucie satysfakcji. Jak dla mnie najważniejsze jest samo nastawienie i podejście do zmian. Zamiast myśleć o nieprzyjemnych emocjach, że jedynie coś sobie zabierasz, uświadom sobie, że w rzeczywistości minimalizm może ci pomóc w uporządkowaniu swojej przestrzeni, za czym idzie bardziej komfortowe życie. No a jak wiadomo, porządek wokół nas pomaga zachować czysty umysł. A o samym podejściu do kupowania i gromadzenia mówiliśmy już wcześniej. I tutaj najlepiej sprawdza się powiedzenie, że nie liczy się ilość, a jakość. Okej. Teraz podamy przykład dziesięciu rzeczy, których można pozbyć się od razu i nie wymaga to praktycznie żadnego wysiłku. A są to przede wszystkim przeterminowane leki i kosmetyki, przeterminowana żywność, niepiszące długopisy, flamastry, połamane ołówki i kredki, stare czasopisma, gazetki promocyjne, ulotki, wizytówki, stare zeszyty i notatki ze studiów i szkoły, skarpetki nie do pary oraz zniszczona bielizna, stare płyty C D i kasety, zapasowe pudełka po butach oraz inne opakowania, plastikowe reklamówki oraz instrukcje obsługi, które są dostępne online lub dotyczą sprzętów, których już nie mamy. Myślę, że każdy z nas znajdzie coś w tej liście dla siebie i na pewno każdy ma to w swoim domu. Także nie wymaga to dużego wysiłku, wystarczy przeglądnąć szafkę i myślę, że znajdzie się w niej coś, czego możemy się pozbyć bez problemu.
Jasne. Też to właśnie jest taka, powiedzmy, inspiracja, ale to jest też kwestia indywidualna, bo niektórzy na przykład mogą kolekcjonować stare płyty, C D, kasety i to na przykład jest ich hobby i lubią się tym zajmować, więc jest to jak najbardziej okej, ale pewnie dla większości to gdzieś tam leży i w ogóle jest nieużywane, więc właśnie mm, mam nadzieję, że coś znajdziecie w tej liście, ale też każdy może sobie taką listę sam stworzyć i właśnie wypisać takie rzeczy, które faktycznie może od razu wyrzucić, które nie są mu potrzebne.
Jasne, tak.
I już na sam koniec chcielibyśmy przedstawić cztery zasady związane z minimalizmem, których staramy się trzymać. I o niektórych wspomnieliśmy również wcześniej, jednak chcielibyśmy zebrać to właśnie w jednym miejscu i, i wam o tym opowiedzieć. I pierwszą zasadą jest nie kupuj nieprzemyślanych rzeczy.
Wow.
<laughs> I kiedy czujemy, że chcemy coś kupić, to tego nie robimy i powstrzymujemy się od impulsywnych zakupów. Zazwyczaj po dniu ochota na tą rzecz mija i stwierdzamy, że wcale tego nie potrzebujemy. I nie zawsze tak jest, ale w wielu przypadkach się nam to sprawdza. Tak właśnie jak wcześniej wspomniałem o tej liście, na której zapisuję, faktycznie jakby mam to w jednym miejscu i mogę sobie zerknąć po jakimś czasie, czy no minęło parę dni, tygodni, czy faktycznie tego potrzebuję, czy nie.
I mamy odpowiedź.
Tak. Druga, druga zasada to jest kupuj rzadziej, a wyższej jakości rzeczy, co już powtarza się chyba trzeci raz w tym odcinku, ale
Tak, nie ilość, a jakość.
tak, chodzi nam o to, żeby starać się używać rzeczy jak najdłużej się da, a przez to, że kupujemy wyższej, wyższej jakości rzeczy, to zazwyczaj będziemy je używać dłużej. A mógłbym sobie na przykład mógłbym sobie pozwolić na, na najnowszego iPhone'a, ale jednak ciągle używam modelu jedenaście i dlatego, że póki co mi nie zawodzi mnie i spełnia swoją rolę i działa całkiem dobrze, więc nie, nie ma takiej potrzeby. Tak samo można podejść do, do innych rzeczy, jak na przykład telewizor, meble, auto i tak dalej.
I trzecia zasada to pomyśl nad tym, co jest dla ciebie ważne. Tak jak wcześniej wspomnieliśmy, każdy może podchodzić do minimalizmu na swój sposób i każdy z nas ma inne priorytety i wartości w życiu. Dla jednych jakieś rzeczy mogą być totalnie zbędne, a dla innych super przydatne. Dlatego warto zastanowić się i wypisać listę priorytetów, co jest dla nas ważne i postarać odrzucić rzeczy, które nie dodają nam wartości w życiu. I ostatnią zasadą jest pozbądź się nieprzydatnych rzeczy i w tym punkcie co jakiś czas staramy się przejrzeć nasze całe mieszkanie i zobaczyć, co jest nam jeszcze potrzebne, a co zbędne. Jeśli mamy jakieś rzeczy, które nam się walają i w ogóle z nich nie korzystamy, a rzeczy tylko się kurzą, no to takich rzeczy się pozbywamy. Albo je wyrzucamy, albo sprzedajemy, albo oddajemy dla potrzebujących, w zależności od, od danej rzeczy.
To by było na wszystko w tym odcinku. Dziękujemy Wam za przesłuchanie. Jeśli Wam się spodobało, to zachęcamy do subskrypcji naszego podcastu i zostawienia nam opinii na Spotify oraz na Apple Podcast. Zapraszamy również do obserwowania naszego kanału na Instagramie pod nazwą Los Spideros.
Ty...
Wielkie dzięki.
Tak, tak. Dzięki, trzymajcie się, do usłyszenia.
Cześć.
Hej.